Um, właśnie jestem na spacerze z Kornelią. Piękną klacz. Um, derce, bo jest trochę chłodno. A ja nie wzięłam szala. No nieważne. Um, no i jak tam, Kornelia, u ciebie? Żyjesz? No. Okej. Fajna piosenka idzie. Plastikowa Biedronko, ty moja kochana, zostań moją żonką, błagam cię, proszę cię na kolana, moja Biedronko. Niech tej piosenki ukochany spodobało, to zaśpiewaj, to zaśpiewaj razem z nami. Plastikowa Biedronko. Dobra, już się. No, mm, chodzi w ogóle o spacer, nie o plastikową Biedronka. A super piosenka naprawdę mojej siostry. No. Hej, a ty dokąd? Nie umiem pilnować koni. Aha, przecież co tam jest bardziej cieniście. Ah. Mhm. Okej. Okej. To my kończymy. Bye! Bo idziemy dalej. No spacerka nie chcę nam się kamerować, bo zaraz mi bateria padnie. No to cześć. Ja!